Wysoka Komisjo, to, co obecnie doświadczamy, to nie jest kryzys, to jest rezultat. Rezultat polityki, która miała doprowadzić do likwidacji polskiego górnictwa. Najpierw za Platformy PSL-u likwidowano kopalnie, następnie za PiS-u kontynuowano ten proces. No i w związku z tym logiczne było, że sprowadza się węgiel z Rosji, ponieważ jest tani i dostępny. Decyzją z wiosny tego roku wszyscy, jak tutaj patrzycie na siebie, poza naturalnie Konfederacją, z dnia na dzień postanowiliście zamknąć import węgla z Rosji, nawet nie czekając już na węgiel zapłacony przez polskie firmy. I to była przyczyna tego kryzysu. Zamiast wtedy fedrować na potęgę, to nie robiliście nic, czekaliście. Potem fatalna ustawa o stałej cenie węgla, która wiadomo było od początku, że się nie sprawdzi. Szybko się zorientowaliście, bo wiadomo było, że tego węgla nie będzie po tej cenie, więc postanowiliście po prostu ludziom dać pieniądze, niech sobie sami radzą. Skoro i tak węgla nie ma, to jaka różnica? Wtedy na ten dodatek węglowy przeznaczyliście 11,5 miliarda, ale jak widzimy w tej ustawie w punkcie artykule 26 będzie to już 13,5 miliarda. Odsunęliście po prostu problem w czasie, ale nie rozwiązaliście go w żadnym momencie. Nie rozwiązaliście, ponieważ węgla po prostu nie ma. A waszym podstawowym problemem jest, że tego węgla się nie da dodrukować. W związku z tym co robicie? Przerzucacie odpowiedzialność. Przerzucacie odpowiedzialność na samorządy. Bo teraz po wprowadzeniu tej ustawy będziecie mogli powiedzieć, ale słuchajcie, to samorządy wam nie dostarczyły węgla, to nie my. A z tych samorządów, tych gmin jest według tego, co napisaliście, 2477. Wyobrażacie sobie 2477 gmin, które naraz w jednym czasie będzie musiało węgiel dostarczyć? Przecież to już nawet samo brzmi absurdalnie, a co dopiero wykonanie tego. Tutaj poseł się pytał, dlaczego nie mieliby to robić przedsiębiorcy. Przedsiębiorcy wiedzą, że to jest niewykonalne w tej formie po prostu i dlatego się nie podejmują. Zresztą widząc, co jest dostarczane z Indonezji czy Australii obecnie do portów, no to po prostu żaden przedsiębiorca za to nie chce wziąć odpowiedzialności. Także to, co dzisiaj doświadczamy, to nie jest kryzys, tylko rezultat waszych działań. A ta ustawa niczego nie rozwiąże. Dziękuję.